Sensacje wieków, czyli historia prawdziwa. Był rok tysiąc pięćset trzydziesty trzeci. Na tronie Anglii zasiadał wówczas Henryk ósmy Tudor. Był z niego, jak nazwisko wskazuje, kawał chłopa. Rozumiecie? Tudor, jak szafa dwudrzwiowa. Codziennie sto dziewięćdziesiąt centymetrów wzrostu i sto czterdzieści kilogramów żywej wagi przechadzało się po komnatach oczyma wyszukując dziewic gładkich, bo z zamiłowania Henryk lubił swym wzrokiem obcinać lachony. I w ogóle obcinać. A że wygodny był bardzo i barłożyć lubił, to nawet łoże królewskie z Francji sprowadził specjalne, by uciech cielesnych w nim zażywać. Do pełni szczęścia brakowało mu białogłowy, która do owego łoża razem z Henrykiem by się zmieściła.
O, ta jest niezła. No to trzeba spróbować, czy będzie pasować.
I tak przymierzał Henryk jedną po drugiej.
Heniek, a bo to wyrko jest za małe, a bo ty żeś jest za duży, bo mi tak głowa zwisa.
Postanowił Henryk temu zaradzić i normalnie uciął tę głowę. Normalnie.
No niby się i mieściliśmy później w wyrku, no. Ale jakaś taka bez życia była.
I dalej obcinał lachony wzrokiem w poszukiwaniu kolejnej kandydatki, która test łóżkowy przejść musiała. Historia o różnych przypadkach mówi, zdarzały się i takie, którym urżnąć trzeba było co nieco, bo poza łoże wystawały, ale były też takie, które do rżnięcia się nawet nie nadawały i kompletne do domu odsyłał. I tak wydłużała się lista kobiet, które dla Henryka ósmego traciły głowę. Jest też morał z tej historii, trochę naciągany, za to rymowany. Dla chłopa z pałacu laski głowę tracą. Pytacie, skąd wiemy o całej historii? Dotarliśmy do kronik spisanych przez niejakiego nomen omen Kadłubka.